Dzisiaj chciałem nagrać taki głupi filmik, gdzie będę rozmawiał o 10 międzynarodowych firmach i jak ja uważam, że te firmy by się nazywały, jakby były zrobione w Polsce przez Polaków. I tak jak mówiłem, ten filmik to jest naprawdę głupi i te przykłady to są po prostu, wiesz, głupoty i ja się tutaj wygłupiam. To zaczniemy od firmy Apple. I jak wiemy, Apple to jest amerykańska firma i doszedłem do wniosku, że jakby Apple był polską firmą, to myślę, że on by się po prostu nazywał coś tak jak Cebula albo może ziemniak. I jak wiemy, to logo Apple to jest po prostu takie jabłko, które tak jak widać, że ktoś ugryzł to jabłko. To sobie wyobrażam, że ta firma Cebula, to ich logo by było taka cebula i tak jak ktoś tak ugryzł tą cebulę. Następna firma to jest firma Rossmann. I sobie wyobrażam, że jakby firma Rossmann była polską firmą, to ona by po prostu się nazywała Rosmężczyzna. Trzecia firma to jest firma Jack Wolfskin. I tak naprawdę nie wiem, skąd ta firma jest, ale sobie wyobrażam, że jakby Jack Wolfskin była polską firmą, to ona by się nazywała Jacek Wilkskóra albo Wilkoskóra. Następna firma to jest firma Pull&Bear. I mi się wydaje, że ta firma Pull&Bear nie istnieje w Stanach. I pierwszy raz jak słyszałem o tej firmie, to właśnie było w Polsce i byłem z moją siostrą i ona powiedziała: oh, let's go to Pull&Bear. Znaczy chodźmy do Pull&Bear. I przez to, że nigdy nie słyszałem o tej firmie, to ja myślałem, że ona powiedziała Poland Bear. I wtedy ja myślałem, że to była polska firma i że oni się śmieli z tego, że ludzie myślą, że są jakieś niedźwiedzie polarne w Polsce i tak jako żart nazwali tą firmę Poland Bear. A potem byłem taki zawiedziony, jak się dowiedziałem, że to było Pull and Bear i nie Poland Bear. Shut up. Shut up. To myślę, że jakby ta firma by... To myślę, że jakby ta firma była polską firmą, to ona by się wtedy nazywała Pociągnij i Niedźwiedź. Następna firma to jest firma, chyba się to wymawia Huawei, ale wiem, że w Polsce często ludzie mówią Huawei albo coś takiego, albo może Huawei, ja nie wiem. To ja pomyślałem, że w takim razie, jakby ta firma była polską firmą, to ona by się po prostu nazywała Chuj.
Albo może Hui Away? Albo może The Way of the Hui. Albo może po prostu chuj wie. Następna firma to jest firma Burger King. I tak pomyślałem, jakby Burger King była polską firmą i miała polską nazwę, to jestem przekonany, że ta firma by się nazywała Kotletowy Król. Albo może Król Kotletów. I też mamy firmę Starbucks. I tak pomyślałem, Starbucks, to wtedy ta polska firma by się nazywała Gwiazdowy Szmal. Albo może Gwiazdowy Hajs? Nawet jest taki głupi żart po angielsku. What kind of money do they use in outer space? Starbucks. Następna firma to już chyba jest polską firmą i to jest firma CCC. I każdym razem, jak widzę CCC, to mi się wydaje, że tam na końcu brakuje P. To zawsze jak widzę ten sklep, to w moich myślach po prostu ta firma się nazywa CCCP. Ja tak myślę, ci komuniści tutaj sprzedają buty. Ale tak szkoda, że to nie jest komunistyczny sklep, bo wtedy każdy by dostawał buty za darmo. Ale może te buty to tylko by było w tym sklepie tak raz na rok i to były jakieś używane buty przez innych ludzi i potem jakbyś nosił te buty, to ktoś by chciał wziąć te buty i byś powiedział, hej, to są moje buty. I on by powiedział, nie, to są nasze buty. No i też mamy firmę Instagram i każdym razem jak słyszę nazwę Instagram, to tak myślę, że to jest, co to jest, taki instant grandma? To po polsku ta firma by się po prostu nazywała, ja nie wiem, natychmiastowa babcia? Albo może nagła babcia, albo po prostu szybka babcia, może. I ostatnia firma to jest firma FaceTime. I jak nie wiecie, co to jest FaceTime, to to jest chyba trochę tak jak Skype, tylko że to należy do Apple. Albo może do Cebuli. I jakby istniała taka firma jak Cebula zamiast Apple, to wtedy zamiast mieć nazwę FaceTime, to ta polska wersja by była Czas na twarz. Ja osobiście uważam, że czas na twarz brzmi lepiej niż FaceTime. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Wiem, że był trochę głupi, ale każdym razem, jak jestem w innym kraju i widzę firmy, które już znam w Stanach, to tak jak było młodsze, to zastanawiałem się, czemu te firmy nie były przetłumaczone na polski. <laughs> Oczywiście teraz jako dorosły to wiem, że to nie ma sensu, ale też byłem zaskoczony, że w Hiszpanii oni mają taki sklep jak Auchan, tylko że oni zmienili tą nazwę z Auchan do El Campo. I to jest dosłownie ten sam sklep, tylko że oni zmienili nazwę. I tak pomyślałem, czemu w Polsce nie zmieniamy tej nazwy? Czemu Auchan nie jest na przykład, nie wiem, tak jak Kowalskiego albo coś takiego. Albo może coś takiego jak Dworzec Główny Kiełbasy. Albo, nie wiem, Pasztetowy Pałac. Jak oni zmieniają z Auchan do El Campo w Hiszpanii, to myślę, że w Polsce my też możemy to robić. Czemu nie? Czy oni są lepsi od nas? Nie. My też możemy zmienić te nazwy. To napiszcie w komentarzach i dajcie znać, co myślicie o dzisiejszym odcinku. Też dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i podzielcie się tym filmikiem z waszą rodziną albo z waszymi znajomymi. I też oczywiście nie zapomnijcie sprawdzić stronę mojej książki davezAmeryki.pl. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!